Witam w kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj Su sto dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery, czyli świetny niszczyciel czołgów w Z S R R. Nie boję się powiedzieć, że najlepszy chyba niszczyciel czołgów w tym drzewku, ze względu na to, że mamy prędkość, mamy działo, mamy pancerz, jakiś tam nawet karabinek mamy na niszczycielu, tak więc naprawdę świetny niszczyciel. Przejdźmy sobie do pancerza. Pancerz przedni wynosi sto milimetrów, czyli około stu pięćdziesięciu milimetrów efektywnej grubości pancerza i uwaga, wcale dół nie jest gorszy, a nawet lepszy, ponieważ mamy tu prawie dwieście milimetrów, ponieważ mamy też sto milimetrów i bardzo duży kąt. Boki tak samo sto milimetrów, w te boki, no te, taki tak bardziej przód, ale boki mają osiemdziesiąt milimetrów, tak więc i tak zajebiście, bo nawet pod kątem mamy sto pięćdziesiąt milimetrów, od góry jest dwadzieścia, ale to już bajka. Mamy też karabinek maszynowy na górze. Działo, dużo ludzi narzeka na tą sto dwudziestkę dwójkę, ja nie narzekam, ja lubię bardzo strzelać tym działem. Mamy też pociski na sześć kropka siedem, świetne, dwieście trzydzieści milimetrów z przyłożenia, naprawdę sobie radzi. Przeładowanie by mógł ktoś narzekać, ponieważ mamy tu około tak od dwunastu do piętnastu sekund, coś takiego, zależy jaka załoga. No ja wiem, czy na sto dwudziestkę dwójkę to jest jakoś mało? No nie wydaje mi się. Oczywiście depresja działa minus cztery stopnie, no słabiutka, ale oczywiście ruski czołg, no to kurde, bez przesady, tak? Dlaczego <laughs> na miniaturce napisane jest, że czołg ma wszystko? No bo jeżeli patrzeć na ten niszczyciel, mamy pancerz, mamy działo, mamy mobilność, no to kurde, te trzy najważniejsze rzeczy są. A na przykład jak weźmiemy sobie Su sto pięćdziesiąt dwa czy Su osiemdziesiąt pięć, no tam jest działo, jest w miarę mobilność, ale nie ma pancerza, tak? Albo jest pancerz, albo nie ma już mobilności przy, w przypadku Su sto pięćdziesiąt dwa na przykład, nie? Jeżeli jeszcze chodzi o pociski, jeżeli ktoś nie lubi strzelać tymi zwykłymi pociskami przeciwpancernymi, gdzie ja uważam, że są świetne akurat, to mamy jeszcze A P D S-y, które mają trzysta trzydzieści milimetrów przebicia pancerza z przyłożenia, tak więc naprawdę do wyboru, do koloru. Myślę, że Su sto dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery jest świetnym czołgiem, w końcu można e, pograć fajnie niszczycielem jakimś e, rosy-, rosyjskim. Ode mnie będzie na tyle, zapraszam do oglądania. Jak udało mi się tu dojechać, to ja nie wiem. <laughs> Mamy Fertka. Tam są nasi. O kurde, to jest groźny przeciwnik. Jadę po niego. A nie, on stoi w miejscu, okej. Się będzie teraz wycofywał. Postrzelił. Tak? Co za gość. Jadę po niego. O kurde, jak tiger. Kolejny. Muszę się mu schować? Dobra, schowałem się. Tam bakan, fajnie jakby mu w amunicję strzelił.
Jest, zajebiście, dziękuję bardzo, nie wiem kto to zrobił. Teciak. Swoim potężnym działem osiemdziesiąt pięć milimetrów. Widzę chyba Bakana. No nie tylko Bakana. Dobra, tego pana, ten pan też tak samo groźny. Bakana widzę, cały czas się nie rusza. Kurde gościu, bo ty głośny jesteś. Jedź to stąd. Kurde, Baka mi się schował. No to ten pan. Jedź mi stąd, gościu. Ja pier... Rozwalili go? Nie. Rozwalił go. Zarąbiście, dobra. Przepraszam ciebie, gościu. Zajebisty jesteś jednak. Co? Skąd? Jak pantera chyba. Tam. Po lewej. Tygrys dwa, dobra. Mnie nie widzi? On się skupi na tej tej. Patrzcie, wyjedzie na niego. Kurwa nie, dobra, nie wyjedzie. Ja się przygotuję od razu na wyjazd do niego. Dobra, strzelił. Obróć mi wieżę, obróć mi wieżę. No obrócisz mi wieżę? Dobrze gra. Skubany. Na łączenie płyt tam idealnie. Wchodzi zawsze pięknie. Kolejny wakant za moimi plecami. Ja tu sam nie dam rady, kurde mać. Aj, o kurde. Jeszcze sobie zminimalizowałem grę. On jest wyższy ode mnie. Muszę się schować. Czy ktoś go widzi? Z moich? Chyba nie. No właśnie, o tym mówiłem, że on jest wyższy ode mnie i może mnie od góry zabić.
Oj, kurde mać, niechcący sobie kliknąłem. No i zabił naszego. Ta. Na szczęście szybkie przeładowanie. I problemu z przebiciem nie powinienem mieć. No jeszcze kuźwa z trafieniem problem jest. Ja pierdzielę. Co tam jest? Tygrys. No ty sobie możesz strzelać i strzelać. Uuu, idealnie się skontował, widzicie? To jest właśnie to, kątowanie. Chyba na tygrysa sobie załaduję te lepsze pociski trochę. Na tego pana mogę jeszcze zwykłe, na spokojnie. Chociaż teraz tak bardziej bokiem jedzie. Nie wiem, teraz mnie nie trafi. Ale mi się schowa. O kurde. A, ja ciebie nie widzę. No. Dobra. To ty do mnie strzeliłeś, ty też strzelaj. Ja ciebie nie mogę, kurde, rozwalić. Nie mam depresji działa na niego. Kto tu do mnie strzela? Ty? Już nie. Tam tygrys dwa P. Tygrys H jeden. Nikt do niego chyba nie będzie strzelał, nie? No i trafił mnie w pewnie... No, w garnek. No ta. Teraz dopiero zaczęli do niego strzelać, ale weźmiemy sobie jeszcze raz, bo kurde, lubię tą mapę. Stawił bombę? Nie, na szczęście go rozwaliłem, zanim wywrócił. Zajebiście. <laughs> U. Ja pierdzielę, nie przebiłem się, nie? To jest, kurde. O, lufa, no super. Ale jesteśmy celem dla samolotów. Na szczęście nasz lata. A ja muszę pomóc tu naszym, bo nie zły wpierdziel dostają. Tam jest tygrys dwa P, wiem, widziałem.
Dobra. Tam mamy tygrysa dwa H. Yy, jeden tygrys H, no. Nie wiem, jak do niego się wychylić. Czy tu jest pusto? Chyba tak. Jak on daleko jest? Gdzieś tyle? Uj, niżej, niżej, o wiele niżej. No dawaj. I na boczek wzięty. sześćset. Czyli na tyle. Pada. I pyk, pięknie. W, w przednią płytę. Okej. Tu była pantera, która do mnie strzelała gdzieś. Pewnie jest pode mną gdzieś. No właśnie. Hmm. Ja jej nie mam jak rozwalić. Ona mnie widzi. Albo i nie. Tego pana też nie widzę. Kurde mać. Ale beznadzieja. O Jezu. Gąsienica przynajmniej mi nie ucieknie. O Jezu, to jak on daleko jest? Aż tak? Ja pierdzielę, no. Kurde, dzisiaj coś nie mam tego cela. No w końcu. Pantera do mnie strzeliła. Za mną już są, kurde. Dobra, ale mi chyba patrzył na dupę. Oj. A świetny jest ten pancerz. Dobra. Tygrysa. Pantery odbiję. Panterę to się przednią płytę powinienem przebić, chociaż jest skontowana nieźle. Ale spróbujmy w tą przednią płytę. Tak, przeszło, dobra. Ja pier... No co? Ile? Ile ich tu? Ile? No weźcie, no proszę ja was. Dobra, Jotkuję, bo to... Ach, ale osiem fragów, no. Gdyby nie drużyna, fajna bitwa. Kurde, akurat przed sobą mam te głupie beczki. Dobra, na szczęście. Znaczy nie beczki, tylko jakieś skrzynki. Mi zasłaniały czołg, ale dobra. Mam wsparcie Pantery G. Na B widzę, że jest dwa czołgi są. A, już chyba rozłożone. Uuu, tu był ktoś. O mój dobry Boże.
Dobra, i tutaj mamy kogoś. Na sto dwadzieścia procent. Tylko nie wiem, kto, co to za czołg. Pantera G w ogóle nie jest zainteresowana. T dwadzieścia chyba. To jest premka. Możliwe, że gość jest dobry. Coś tam ogarnia. Strzelił, ma szybkie przeładowanie, trzeba o tym pamiętać. Ale ma za to słaby przedni pancerz. Dokładnie tak. Dobra. Chyba można jechać dalej. O kurde. O kurde, ale fart. On miał pociski, którymi mógł mnie przebić na spokojnie, ale mi trójkę zdjął. <laughs> W linii prostej idealnie. O, o, ale fart. Kto to mi pomógł? M czterdzieści jeden, zajebiście. Okej. Mamy typa sześćdziesiąt dwa. Tam jest coś, chyba Kwafi. Nie, Bulldog. No weź, no wyjedź. Chociaż mógłbym w niego strzelić chyba. Dobra. Mamy go. Jakim cudem B nie jest nasze? Pasowałoby, jakbym na górę wjechał, ale no nie ma jak teraz. Teciak chyba jedzie. Tak, Gaj. Jest wpier-, wpierdziel dostaje. O, rozwalił naszego. Ja się tak przekitram. O, Pantera G. Będzie wyjeżdżać? Nie. Ale ma farta. No dobra. Znaczy, no nie ma, bo i tak zginął, nie? Ale... Okej. Bulldog nasz sobie poradził. Z M osiemnaście. B jest nasze, C jest nasze, A jest nasze. U, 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 u. Mamy jeszcze Leoparda. O kurde. Ha! Skin. Zagapiłem kurde na tabelę. No to jednak dziewięć fragów. Uuu. Lufa, zamek. Okej.
Mamy tygrysa. Już się bałem, że w ten włas kierowcy się przypierdzielę i pocisk rozpłynie się w powietrzu. Kurde, widzi mnie. Co za kurde. Na niego to te... Ten drugi pocisk muszę załadować. Chyba tak właśnie zrobię. Tylko strzeliłbym do kogoś jeszcze z tego normalnego. Oho. Dobra, teraz się podniecił, że kogoś rozwali, rozwalił i wyjedzie na mnie. Dokładnie tak. Dobra, załadujmy teraz te pociski. Tego tygrysa tutaj. A właśnie, chociaż teraz bokiem jest. Rozwalony ten tygrys? Tak, dobra, pali się. No i pięknie. Kurde, schował się. Ferdek, Ferdek. O kurde, ale dużo ich tu.